Dobry wieczór, moi drodzy widzowie, których się domyślam, żadnych nie ma. Ech, jak cudownie, że nikt nawet powtórek tych live'ów nie ogląda. Zatem dobry wieczór, a dzisiaj kolejna transmisja, kolejny live, zupełnie tak jak wczoraj. Tyle, że o ile wczoraj był live z WOTA, to dzisiaj wreszcie z innej giereczki, jaka jest. Fanfary poproszę. Trrrr. Business Tour. Dokładnie, Business Tour. Dzisiaj będziemy sobie się bawić w sytuacji, w której mamy nadmiar pieniędzy, więc postanawiamy wykupić wszystkie miasta świata. Bo tak to działa. Dobrze. Zatem gryj i wyszukaj mnie kogoś. O, wygrane gry zero. Jak pięknie. No dobrze, niech będzie pojedynek jeden na jeden. Dawno w tą gierkę nie grałem, ale rozgromię przeciwnika. Szanghaj. O! Idealnie. To się nazywa taktyka, widzowie. Bo on teraz myśli, że ma do czynienia z amatorem. Ale tylko mu tak się zdaje. Widzicie? Taktycznie. Przez wykup wysp. Są dwa sposoby praktycznie na wygranie w tej grze. Znaczy trzy. Posiadanie trzech monopolii, wykupienie wszystkich wysp, ewentualnie doprowadzić wszystkich przeciwników do bankructwa.
Nie, nie. A dobra, to jest wyspa, on mi nic nie może zrobić. Nawet jakby miał kartę, która mogłaby mi coś zrobić. U Nowy Jork. Nie jest to prawda Sydney z festiwalem, ale zawsze coś. Kurde, już cztery nieruchomości. No skąd wiedziałem, że z moim szczęściem... Nie, no to są jakieś jaja. Nie. Spokojnie. Biurko. Biurko jest niczemu winne. On mi teraz zablokuje wyspy. On, czy tam ona, jak teraz nie jest głupi, to zablokuje mi wyspy. Nie, co ciekawe, czyli mam jeszcze szansę wygrać przez wyspy. Jako tyci tyciusieńko, ale posiadam. Co? Dobra, wszystkie <laughs> oszczędności na to poszły. Nie no, Grenadyny nie będziemy kupować. Dobrze, płać złodzieju. Aha! Za duży podatek, musi coś sprzedać. Nosił wilk razy kilka, ponieśli wilka. Jak to się mówi. No dalej, dalej. Dobra, Hongkong poleciał. On tego nie sprzeda, to będzie jego ostatni bastion. A kupię tak bezczelnie pole. Tak bezczelnie. As. Ja dupia. Co? Pff, dobra, Nowego Jorka sprzedam. Masz, złodzieju. Urząd skarbowy cię dopadnie. Nie no.
Was chyba pogrzało. No co ty mnie powiesz? Ech. Dobra, trzeba od czego zacząć. Kupi. Musz mu został Mediolan. I wygra to. Ech, dobrze, pierwsza przegrana, ale mam nadzieję, że wygram. Proszę, żeby coś rozdupić na pole podróży. No. Powiem tak, jest tyci tyciusieńka szansa. A to jest szansa naprawdę malutka. Nie, no was chyba coś boli. Dobra, już moja straja tylko na tych wyspach się opiera. Ja dupia. Kurde! Anuluj. Dziękuję. Ja dupia. No to zaraz jestem w ciemnej dupie. Szankuj. O, zmienili napis. Deczko. Na kolorystykę. Nie no, rozgromiony. Kurde. Pff. Dawaj w Nicei. dwieście kafli. Tu nagle chłop do Dubaju by sobie wyjechał. Proszę, zrób mi dobrze. W sensie... Stań na... Spokojnie. To jest tylko planszówka w wersji cyfrowej. To jest ty... Uuuu.
Uspokój się. Nie masz o co się denerwować. To jest tylko planszówka. Uff, no trochę mu poleciało tych nieruchomości, ale to ile? I teraz jeb milion. A, na swoje. Teraz mi on Hongkong zablokuje. Nie ma pieniążków, żeby ulepszyć. Trochę szkoda, bo jakby tu stanął, to byłby nieźle. No tak, tylko Wenecja, nie, Mediolan mu już tylko został. No i Mistrzostwa Świata mi zabrał chłop. A nie, nie ma pieniędzy, żeby je zorganizować. Musi coś sprzedać, żeby na wyspę. Hongkong, wiedziałem. Bali na pewno nie sprzeda, bo to jedyne, co mnie blokuje. Tamtych Londynów i innych Berlinów też się nie pozbędzie. Nie jest ogółem ciekawie. Pierwszy hotel w grze. Tani, bo tani, ale jest. O matko, o tak. Rób mi tak. Tylko że teraz pewnie wstanę na Londyn. Noż! Bez nerwów, bez nerwów, to jest tylko planszówka. Przecież planszówka nie może być frustrująca. Mam w ogóle pieniążki? Mam. osiemset dziesięć, no już taka kwota by mnie deczko pocieszyła. Ja na zero się spukałem, równo mi starczyło, ale jajca teraz mi jest naprawdę potrzebne. Tylko gotówki. No i wleciało sto tysięcy. Dobra, posiadam pieniążki.
Teraz pytanie, w które miejsce? Chyba wsisia go, bo ominę te wszystkie niebezpieczne, nieładne rzeczy. Mogę sobie Las Vegas ulepszyć. Trochę takie ryzykowne, bo nie jest powiedziane, żeby tam stanął. A tak jest większe prawdopodobieństwo, że on tam stanie. Trochę mało taktycznie gram, bo kupuję jak leci. Liczę tylko na łut szczęścia. To jest planszówka, czyli rzut kostką, więc... Dobra, teraz tak szybko. Sydney. Zniszczę monopol i obniżyłem cenę, więc wszystko dobrze. On ma pieniądze czy nie ma, żeby zorganizować? A to jest pytanie. Ej. Nie kupi Paryża, nie ma za co. Powiem tak, szanse się wyrównują. No dawaj na Grenady. Groszowe sprawy, ale niech odkupi. Nie, nie odkupił.
What is this? Zgadza się, Jakubie, coraz więcej. Przynajmniej staram się ich robić coraz więcej. Dobra, dawaj tą Sewillę. Kurde, szykowało się źle. Skąd wiedziałem, że jak to powiem, tak się stanie? Dobra. Jeszcze nie jest źle. Kurde, trochę za dużo pieniążków on ma. Weź, gościu, sypnij grosze. W którym mieście? Dobra, dawaj drugi raz Las Vegas. No jeden milion, no i to jest waluta. Ta, pfu. Eee. Ja pierdzielę. Jaka bieda. Patrzę, ziomeczek będzie tu próbował rzutami kostką. Dobra, co wylosuję? Tak się nie robi. Tak się nie robi, coś mówiłem. Oj, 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 oj. O, całe szczęście. Najgorzej, znów się odwracają koleje losu, niedobrze. E, powiem tak, wierzę w to. <laughs> Ja gram w planszówkę, tu się wiele nie dzieje. To nie jest jakieś nie wiadomo jakie trzy D z super grafiką, gra strategiczna czy coś. To jest planszówka. Ale wierzę jak najbardziej. Wystarczyło, że powiedziałem, że robi się lepiej.
Eee, tak. Eee. Dobra, nie no, musi. I to? I to! I, i. A! Okej. Super. <laughs> Nie, no was chyba coś boli. I całe imperium poszło w... jak psu z gardła, matko. Dobra. W Krakowie swoją nową potęgę buduję. Zajmę się produkcją smogu. Zobaczymy, może coś na tym biznesie ugram. Tak, postaw bazylikę świętego Adolfa, kurde. Aaaa. Normalnie. Nie, to, to jest koniec. Minuta pięćdziesiąt. Gdzie? Z czym do ludzi? Jeszcze odkupi te Kraków. Zrób to. Ty najgorszy. Ja pierdzielę. No i Kraków poszły. Jeszcze dwadzieścia cztery złote jeszcze zdążyłem z tego ściągnąć. Ech, to są jakieś jaja. Dobra, G G, kur... Uff. Niestety. <laughs> Pod młotek poszedłem. Ale spokojnie. Bywało gorzej. Mówiąc to, mam na myśli, że bywało lepiej. Ale my się tak łatwo nie poddajemy.
<clears throat> Oho! W czwórkę wszyscy się będziemy wykańczać nawzajem. Więc w teorii mam większe szanse. Albo gadam głupstwo. Nie, no was chyba coś... Ja pierdzielę, szykowała się bitwa stulecia, o bogowie walka, a tu dali jakiegoś Ruska. Aj. Ale że w, Mad- w Madrycie, w Grenadynie i Sewilli? Dobra, tam będziemy swoje imperium budować. I taktycznie na bezludną wyspę, a nie na Bali. Dziwne. Mało taktyczne. Ty... Ech. No co się zastanawiasz, co stoisz jak ten zwód? Kupuj ten Berlin, a nie. Chłop, co se poszedł herbatę zamieszać. Dawaj mnie tu Rzym. Będziemy imperium budować. Dziadu najgorszy, ty śmierdzi dupcu. Ty... Szkoda gadać, szkoda strzępić ryja. Może ja dublet? Jakbym nie pogardził, w sensie... O, no, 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 no i pięknie, Londyn, kurczę. Wara od tej... Zostaw. Spokojnie. Uuu. Dobra. Do Krakowa może zajrzy, pozwiedza sobie.
Dobra, czyli teraz jedyne co mi pozostało to rzucać kostkami i liczyć, że stanie na... Aha. Aha, czyli nie było tak źle. Gorzej jak teraz trafię na Berlin, a brakuje mi tylko dziesięć. O matko, już się bałem. Dobra, dawaj w tym Krakowie. Jakaś szansa zawsze jest, że tam stanie. A takie przychód gotówki w tej chwili, no, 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 nie gorszy. Dobra. Ta Nicea jest troszeczkę frustrująca. O, no i elegancko. Kurde, tak grać pieniądze, a nic. Na ulicy se leżało trzysta patyków. I elegancko dwadzieścia pięć złotych. I jeb wszystko do Rzymu. I cyk. Miałem to przed oczyma w myślach. Czy to... Ty gnido. Ty... Dobra, przynajmniej świętego miasta Rzym nie... Tyle dobre. <clears throat> Jeszcze przyjdzie odzew za zniszczenie Krakowa. Bawię. Kurde. Ma zbyt dużo trochę tych... Kościół! Zostaw tego Ronaldinho i tego Madryta. Nie kup. Kurde. No żeż... O, bardzo dobrze. Oszukisto, wreszcie. Złapali cię i wysłali. Do bezludnego. Teraz proszę do Londynu. Obowiązkowo. Ja mam wrażenie, że do Las Vegas spadnę. O, nie zaliczyłem Nicei obowiązkowo. Dziwne. Oj, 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 ktoś tu coś o odwecie mówił. Eee. Oj, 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 chyba w Las Vegas. Oj, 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 ktoś wyjął chyba z gniazdka. Aj.
Prądownica się zalała. Ajajaj, jaka szkoda naprawdę. A takie piękne jest to miasto nocą. Ajajaj. Ale przykrość, naprawdę.